No cześć Wam, witamy u naszych wariatek. Jesteśmy w trakcie szykowania już uli całych do zimy. Te siedem już jest przygotowanych. Gniazda są zawężone. Także zaczęły coś nosić na sam koniec. Ale jeszcze dostają, dostaną jeszcze dzisiaj pokarmu. Nie wszystkie jedzą. Tu jest jedzone. Tak raz na tydzień na chwilę obecną podajemy im. E, wszystkie zjadły. A tu, dobra. Przy jedenastej nie zjadły, gdyż tu prawdopodobnie pod sam koniec sobie mamę wymieniły, ale zaczęła czerwić na jednej ramce i zobaczymy. Za tydzień tylko ten ul do tego ula zajrzymy. Jeżeli będzie więcej czerwiu, to zostawiamy. Jeżeli nie będzie, no to będzie po prostu rodzinka łączona, już nie będziemy matki podawać. Propolisu, a propolisu. Część korpusów już jest tam poodkładana. Tam będzie specjalna budowla pod ramki i korpusy. Taka przewiewna, bo to się sprawdziło w zimę, aby był przewiew. I ramki będą miały swoje własne miejsce. Tu mamy do sprawdzenia sześć, do obniżenia sześć uli, aby gniazda poodkładać. O, widzicie ile propolisu? To jest wyśmienita okazja, aby sobie propolis pozabierać.
A ja testuję duto dla leworęcznych.
A tu jest dłuto dla leworęcznych.
Jakie śmieszne. <laughs>
No, z taką wykałaczką. No, suchutka pewnie.
Mhm.
No, czyli ta ramka pójdzie wek.
Nic nie ma.
No i to od razu te puste ramki odkładamy.
Z miod, jeżeli w miodni coś jest, to przekładamy z miodni do gniazda pokarm.
Puściutko. Czyli można od razu te z miodni będzie można przyłożyć.
No, będzie można przełożyć. Kłaść na razie z pszczołami, potem się będzie je. Tylko aby mamy nie wziąć. Nie wziąć. Wczoraj był upał, wczoraj robiliśmy tam te siedem uli, to normalnie już nie powiem, po czym podpłynął. Dziś mamy wiaterek, niebo zachmurzone. No jest niedziela,
Tu mają już zasklepiony, pierzga, nakrop.
ale co trzeba, to trzeba. O, na, o, on świeżutki nakrop. Także tu zapas się zaczyna, czyli sobie zawężyły gniazdo do dziesięciu ramek na chwilę obecną.
Podajcie, nie chcę was. Każda teraz jest na wagę złota.
Tak.
Widać od razu, gdzie mają gniazdo, gdzie przesiadują.
O, widzicie, normalnie na sierpień, koniec sierpnia tak naprawdę.
Zaczerwione pięknie.
Z boczku wianuszek.
No, jakieś trutnie jeszcze są.
No, tam też wianuszek pokarmu, po środku pełno czerwiu zasklepionego. No już zimowa pszczoła to będzie. O, tu trudnie te sztuki chodzą. Komórki od razu widzę, że są. A tu jeszcze larwy zasklepują.
Mhm. Tu dookoła pokarm, trochę pierzgi. Półeczki, uważajcie. No właśnie. Weźcie te kuperki wasze. No tak, po sklepia, pozlepiane. A to dół to szału, nie wiem, albo ja nie umiem im robić, albo szału nie ma.
Szału nie ma.
Patrzę za jajkami.
Pokaż nam, my też byśmy chcieli zobaczyć, tu matka chodzi. Nieoznakowana. Tu.
Mhm.
Ciło ją.
Jesteś pewien, że to była matka?
Tak, w stu procentach. Jest nagrane nawet. Będziesz mogła sobie popatrzeć. A ja chcę... O, są malutkie jajeczka. Widzicie? Kurczę, ostrość.
Trzymaj dłużej, złap ostrość.
Już zapało ostrość. Matka pewnie na drugą stronę przeszła. To teoretycznie możemy już prawie że zamykać, tylko przednie ramki zobaczymy, czy coś jest i tyle.
Szukasz jej jeszcze raz? Ja nie wiem, czy ona przeszedła na tą stronę,
Przeszedłem.
czy pozostała z drugiej strony. Tu jest.
Mhm, faktycznie jest. Jest mamusia.
Jest już troszkę odchudzona chyba. Nie, jeszcze nie.
Dobra, dajmy jej spokój.
No i teraz tę, tą delikatnie podosuwamy i prze, dwie przednie ramki zobaczymy i będzie tyle. Nie, pani prezes?
Tak, prezesie. Dobra, nie, sorry, muszę zmienić. Irytuje mnie to dupa.
No, a my używamy. Udało nam się. Spójrzcie, jaki piękny dym. W ogóle aż przyjemny w zapachu. Żona tu będzie sobie przekładała, a my pójdziemy zobaczyć. Patrzcie, co pozyskaliśmy. Wierzba suchutka. Nie wiem, pewnie z dwa lata schła. I z tej wierzby mamy do poddymiaczek chyba co najmniej na dwa lata pewnie. Fakt faktem szybko się spala, ale mamy spory zapas. Także tamta szopka jak będzie zrobiona, to to wyląduje pod dachem. I będzie pod dachem. Na razie niech moknie, niech przesycha. Im twardsze, tym lepsze, tym dłużej się wypala. Gdy, gdy zaczęliśmy wierzbą w poddymiaczkach rozpalać, to nie ma tej czarnej smoły, tego osadu. Pięknie się wypala i jest jasny żar. No, także pszczółki. Jeden z ostatnich przeglądów.
Jestem... No chodź, na ramkę dziewiątą. Jestem na ramce trzeciej od końca. Zobaczcie, pełno pierzgi.
Trzecia od o!
Miód zasklepiony.
No, pierzgę by można sobie powycinać, ale ale to na wiosnę.
Zapasy są. Nakrop jest.
No, no pięknie zaczęły. No myślę, że też podkarmianie zrobiło, ale my podkarmiamy raptem dwa razy dostały. Przypuszczam, przypuszczam.
No tu już mniej, ale jest do góry nakrop.
No tu już mniej, ale jest nakrot do góry. Z jednej strony.
Ale ten ul, ta rodzinka miała jeszcze w miodni pełną rameczkę miodu, więc ją tu im przełożymy zamiast tej pustej.
Tak.
Dwie w sumie im przełożymy z miodni, a resztę sobie zostawimy. Zobaczymy, co będzie w następnych ulach.
Co będzie w następnych ulach, a jak będzie gdzieś zasklepione, to po prostu się zostawi. Ta będzie pusta, widzę. Tu może...
Nie wiem, czy tej nie wycofamy i damy tą pełną z przodu z miodem.
Tak, to wycofamy zdecydowanie. To my zostawimy do osuszenia od pasieki kawałek. A odłóż to później się pozgrabia je. I te, te trzy odejdą po prostu.
Eee, trochę tak, no, wzrost niedopasowany.
A to jest dosyć ciężkie.
Dasz radę, to nie jak ty. No i przypuszczam, teraz robimy tak gdzieś na dziesięciu jedenastu ramkach ule są, ale...
O, przerwę ci. Ta z miodni, zobacz jaka ładna.
O, spójrzcie. No, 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 aż żal, żeby tak była. Po prostu jeszcze nie zasklepione, to tym bardziej. Dostaną ładny strzał zapasu. A my jeszcze postanowimy, czy dzisiaj będziemy je dokarmiać, czy
Podkarmiać czy dokarmiać? Ja z tym mam problem zawsze.
podkarmiać. No podkarmiać na razie, bo niech matka jeszcze czerwi.
Sorki. Nie denerwujcie się, dziewczyny.
Także ja za chwilę też się zabieram do roboty i te piękne kolory, te piękne kolory wylądują
No niedługo pod gniazdem.
niedługo pod gniazdo, także no, takie małe uliki będą. Takie małe uliki będą, półkorpusy pod spodem. Od początku zimujemy na półkorpusach i tak będzie zawsze. To się nam sprawdza i nie mamy zamiaru tego zmieniać. Także półkorpus pusty pod spód, potem gniazdo zacieśnione. My zacieśniamy po swojemu, nie do czterech ramek, tylko więcej. A jakoś się sprawdza zimowanie. Także no cóż, kończymy. Ja się zabieram też do roboty, bo za chwilę będę zwolniony, bo siedzę bez... O, spójrzcie, ile propolisu. Ten propolis oczywiście za chwilę będzie zgarnięty i się zrobi ładną naleweczkę na zimę. Już widać, nie? Jak gniazdo. Trzymajcie się na razie, cześć.